Poniedziałek, 24 marca, godzina 21, Misiek wieczorową porą, jak zwykle. Każdego dnia o godzinie 21. Proszę Was o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału. Moi drodzy, jednego zdania, jednego wpisu wystarczyło, by, mówiąc językiem bokserskim, Radek Sikorski powalił na deski, ustawił do kąta, to już nie jest język bokserski, a raczej szkolny, to wróćmy do bokserskiego, powalił jednym uderzeniem Jarosława Kaczyńskiego na deski. Nieraz się już to zdarzało Sikorskiemu, tym razem bardzo krótko podsumował kłamstwa PiSu na temat ich haniebnego głosowania w Parlamencie Europejskim i w polskim Sejmie. Ale w międzyczasie przychodzą pierwsze sondaże, które mogą podsumować to, co ja wam mówiłem. Sprawa Barbary Skrzypek, świętej pamięci, nie pomaga Jarosławowi Kaczyńskiemu, nie pomaga Nawrockiemu. Mentzen goni. Już za chwilę o tym wszystkim w pierwszym w tym tygodniu Miśku wieczorową porą. Zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i później w Polsce Prawo i Sprawiedliwość opowiedziało się przeciwko wspólnej polityce obronnej Unii Europejskiej. Dzisiaj ten sprzeciw wobec wspólnej polityki obronnej Unii Europejskiej Jarosław Kaczyński wyjaśnia tym, że rzekomo miałoby to oznaczać oddanie polskiego budżetu obronnego Brukseli, czy przepraszam, Paryżowi i Berlinowi. Radosław Sikorski na te diktum pana prezesa Kaczyńskiego, który zrozumiał, że Prawo i Sprawiedliwość może mieć pewien kłopot, za chwilę o tym porozmawiamy, z tymi haniebnymi głosowaniami zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i w polskim Sejmie, usiłował to w ten sposób wyjaśniać. Sikorski odpowiedział mu jednym wpisem i załatwił go, pozamiatał. Powiedział, to po prostu nieprawda. Nigdzie, w żadnym wpisie, w żadnym dokumencie Unii Europejskiej nie mówi się o oddaniu kontroli Berlina i Paryża nad polskim budżetem obronnym. Ale w ogóle dziwię się, że jeszcze nikt nie podniósł jednego zasadniczego argumentu. Jarosław Kaczyński jest ostatnią osobą, która może mówić o tym, że coś się oddaje Niemcom w Europie, ponieważ nikt nie oddał Niemcom w Europie więcej, jeśli chodzi o Polskę, niż uczynił to Jarosław Kaczyński w traktacie lizbońskim. Traktat lizboński niezwykle wzmocnił siłę głosowania Niemiec w Unii Europejskiej. Ten traktat lizboński, za jego przygotowanie i jego ratyfikację odpowiada wyłącznie świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński i rząd Jarosława Kaczyńskiego. Ten traktat przesunął siłę głosowania w bardzo znaczący sposób z Polski do Niemiec. To jest fakt, którego nigdy zresztą sam Jarosław Kaczyński nie zakwestionował, bo nie mógł. Tym bardziej, że świętej pamięci Lech Kaczyński w słynnym wywiadzie z 1 lipca 2007 roku dla gazety Dziennik mówił wyraźnie, że to jest jego także osobiste ustępstwo pod adresem kanclerz Angeli Merkel. Prezydent Lech Kaczyński pod rządami Jarosława Kaczyńskiego mówił, że w sprawie traktatu lizbońskiego i głosowania ich rząd dokonał cesji bardzo istotnej władzy w ramach Unii Europejskiej na rzecz Niemiec i że oni mieli tego świadomość i zrobili to świadomie. I prezydent Lech Kaczyński mówi w tym wywiadzie, że niestety Angela Merkel na tego typu gesty nie odpowiedziała. Czyli ma nawet o to do niej pretensje, że tutaj bardzo dobre gesty z naszej strony, a tutaj jego zdaniem brak. Skądinąd miał rację. W tym wywiadzie absolutnie miał rację. Ergo Nord Stream i tak dalej, i tak dalej. Ale zaraz, zaraz, bo my mówimy o czasie, w którym rządził Jarosław Kaczyński, a prezydentem był świętej pamięci Lech Kaczyński. I to wtedy nastąpiło to przesunięcie władzy w stronę Niemiec. O nim mówił w wywiadzie Lech Kaczyński i słusznie krytykował Niemców, że za ten gest ze strony rządu PiSu wtedy w 2007 roku nie odpowiedzieli. Nie mówiąc już, proszę Państwa, o tym, bo to będzie dla Was kompletne zdziwienie, że pierwszym politykiem polskim, który zaproponował utworzenie europejskiej armii, był kto? Bam, Jarosław Kaczyński. Tak, moi drodzy, to Jarosław Kaczyński proponował wprowadzenie europejskiej armii. Bo, moi drodzy, wtedy Jarosław Kaczyński, jak zresztą bardzo często, miał rację. Europejska armia, to jest kwestia, jak ją nazwiemy, europejski system obronny w oczywisty sposób jest w naszym interesie. Bo jeśli nie on, to co? Tak, Stany Zjednoczone. Co do tego nikt nie ma wątpliwości i nikt tego w Polsce nie kwestionuje. Ale gołym okiem widać, że opieranie polskiego bezpieczeństwa wyłącznie na Stanach Zjednoczonych to za mało. Bardzo trudno opierać bezpieczeństwo Polski wyłącznie na Stanach Zjednoczonych, zmieniającym się tam także co 4 lata administracją i z obecnymi dzisiaj w Ameryce głosami, które bardzo trudno zinterpretować jako głosy Dobre z punktu widzenia geopolitycznych interesów Rzeczpospolitej. My nie tylko nie możemy rozbijać naszych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, ale moi drodzy, znowu PiS jest głupi w swojej antyeuropejskiej polityce, bo przecież jak się by wsłuchali w to, co mówi Trump, a mówi przecież akurat, no trudno oskarżyć Trumpa o to, żeby jego przekazy w polityce międzynarodowej były przesadnie skomplikowane. Otóż Trump sobie właśnie tego życzy. Trump sobie życzy to, co my proponujemy, to, za czym głosujemy, to jest dokładnie to, co życzy sobie Trump. Czego życzy sobie Trump? Wspólnej polityki obronnej Unii Europejskiej, przeciągnięcia dużych wydatków ze strony amerykańską na stronę europejską i wzięcia na siebie przez Europę dużą część odpowiedzialności obronnej. A Prawo i Sprawiedliwość temu projektowi Trumpa mówi nie. No to gdzie chce oczekiwać Prawo i Sprawiedliwość budowania polskiego bezpieczeństwa? Skoro sam Trump mówi, że musi przesunąć to bezpieczeństwo w stronę Europy i on do tego zachęca. To jest tak głupia polityka Prawa i Sprawiedliwości, tak po prostu po ludzku, logicznie głupia. I ona jest, moi drodzy, uwierzcie mi, spowodowana nie tym, że tu jest jakiś lewacki spisek i tak dalej, bo sam Kaczyński kiedyś mądrze proponował, jak był premierem, utworzenie wspólnej armii europejskiej. To jest spowodowane wyłącznie tym, że oni muszą się czymś odróżniać. Że nie dopatrzyli, zagłosowali przeciwko, bo tam są wariaci po prostu najrozmaitsi w Parlamencie Europejskim, którzy powtarzają narrację putinowską i okraszają ją prawicową retoryką i pisowcy się nie zorientowali, kupili tą wariacką retorykę, że trzeba być przeciwko polityce obronnej Unii Europejskiej. Ale to jest retoryka Rosji. Rosji zależy na tym, żeby Unia Europejska nie miała wspólnej polityki obronnej. Na Boga Świętego. Przecież tego kiedyś oczekiwał Kaczyński, tego dzisiaj chce Trump, a Prawo i Sprawiedliwość mówi nie. I znowu, moi drodzy, Prawo i Sprawiedliwość nie proponuje nic w zamian, bo bardzo trudno potraktować jako poważną propozycję wyciąganie znowu na świecznik na jednego z najbardziej komediowych w historii Polski ministrów obrony narodowej. Obu zresztą zaprezentowało Prawo i Sprawiedliwość. Macierewicza i Błaszczaka, który teraz znowu, jak wiemy, wraca. A ja was proszę o lajki, proszę o subskrybowanie mojego kanału. Już za chwilę porozmawiamy sobie o tym, że gra śmiercią Barbary Skrzypek w ogóle, co pokazują już nie tylko moje analizy, ale i konkretne sondaże, nie pomaga Prawu i Sprawiedliwości.
Moi drodzy, ponieważ 15 lat temu Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęło grę, co tu dużo mówić, no nekropolitykę, grę śmiercią, grę cmentarzem, grę trupami przy okazji katastrofy smoleńskiej, to tego typu polityka, która PiS uważa, że ona przyniosła mu jakieś korzyści. Ja uważam, że moim zdaniem sukcesy PiSu były pomimo smoleńskiej retoryki, a nie z powodu tej smoleńskiej retoryki, ale to już historia rozsądzi. Natomiast za nami są te wydarzenia. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość, czy chcąc odwrócić bardzo niekorzystną dla nich sytuację, czy powodując się po prostu czystym wzrywem emocji samego prezesa, czy będąc uzależnionym od tej polityki trupowej, bardzo mocno rozgrzało histerię wokół śmierci świętej pamięci Barbary Skrzypek. I sondaże. Dzisiaj kolejne opublikowane sondaże pokazują ten trend, o którym sobie tutaj wielokrotnie rozmawialiśmy. Trzaskowski jest na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest Nawrocki z nie jakimś imponującym wynikiem i bardzo wyraźnie goniący go Mentzen. Dzisiaj przewaga Nawrockiego nad Mentzena wynosi ledwie niespełna 3%. To jest, proszę Państwa, nie tylko w granicach błędu statystycznego, ale i w bardzo takim no, wyraźnym już zasięgu wzroku, bym powiedział. I dzisiaj ten sondaż, muszę wam powiedzieć, jest już robiony po całej aferze ze świętej pamięci Barbarą Skrzypek. I on pokazuje wzrost minimalny Trzaskowskiego, wzrost Mentzena i spadek Nawrockiego. Ta sprawa w oczywisty sposób nie pomaga PiS-owi. A nie pomaga z tego powodu, o którym ja wam od początku mówiłem, kiedy niektórzy się bali, że ta sprawa, to jak tu ktoś ogląda mnie codziennie, to pamięta. Nie pomoże ta sprawa PiS-owi. Im więcej o niej mówimy, tym bardziej nie pomaga PiS-owi, ponieważ przypomina korupcyjną, potężną aferę, w którą jest zamieszany Jarosław Kaczyński, w którym zamieszany jest kuzyn jego kuzyna, czy szwagier jego kuzyna, w którym pokazane są korupcja, ksiądz, gigantyczne mienie powstałe z postkomunistycznego uwłaszczenia. I to są wszystko rzeczy, które mają pomagać partii, która ma w nazwie Prawo i Sprawiedliwość, która mówiąc o genezie takiego majątku powstałego w latach 90. mówi ubecja, złodzieje, świat przestępczy. I później sami nagle widzimy Światło rzucone na majątek, którym w ramach jakichś łapówkarskich zabiegów się próbuje manipulować, żeby wybudować dwie wieże na swoją wielką pamiątkę. Nie, proszę Państwa, to nie może pomagać, bo przypomina, jak bardzo partia rzekomego protestu jest partią wyrosłą z najgłębszych polskich patologii i to obu systemów. To jest, proszę Państwa, niesamowite. Zarówno PRL miał swoje patologie, sędzia Kryże, pan prokurator powołany przez nich, wiadomo gdzie, jest tego przykładem, tych patologii PRL-u, jak i współczesna Polska miała i ma swoje patologie. I one się spotkały się w Prawie i Sprawiedliwości. Komunistyczna i postkomunistyczna patologia. A co ich połączyło? Interesy na mieniu Polaków, kradzieże. Od wielkich wież po małe maseczki. Wszędzie, gdzie tylko można Polaków okraść, tam zaraz zobaczycie radosne buziaczki ludzi Prawa i Sprawiedliwości, którzy na każdej ludzkiej tragedii, czy to śmierć jednej pani Barbary, czy to śmierć 100 osób niemalże pod Smoleńskiem, czy śmierć kilkuset tysięcy osób z okazji pandemii, zawsze można zarobić. I zawsze tam zobaczycie lepkie łapki ludzi Prawa i Sprawiedliwości trąbiących przy okazji. Im bardziej kradną, tym bardziej Bóg, tym bardziej honor i tym bardziej ojczyzna. A w tle już idzie ich kandydat na prezydenta, a wraz za nim gangsterzy, neofaszyści i tego typu piękne środowisko. I oni myślą, że wiatr wieje w ich stronę. Zobaczymy. W dalszym ciągu, proszę Państwa, to jest bardzo groźny przeciwnik. I powtórzę jeszcze raz. Uwierzcie mi, dzisiaj niektórzy mówią, że Mentzen będzie trudniejszy dla Trzaskowskiego, łatwiejszy. Powiem wam tak, jak Trzaskowski ma te wybory wygrać, to wygra je i z Mentzenem, i z Nawrockim. Ja uważam, że Nawrocki w drugiej turze może dostać poparcie, wyraźne poparcie Amerykanów. Mentzen go na pewno nie dostanie. I to jest choćby jeden z argumentów, dla których warto popierać Mentzena. Bo za Mentzenem poza AfD nie stanie nikt. A poparcie AfD to nie jest coś, na czym w Polsce <laughs> będzie można cokolwiek zbudować. A ja, proszę Państwa, proszę Was o lajki, proszę o subskrybowanie mojego kanału.
I bardzo, bardzo proszę, piszcie, skąd oglądacie codziennie Miśka wieczorową porą, bo to jest strasznie fajne, że ta mapa oglądnięć mojego codziennego programu nie tylko, że rośnie liczba widzów, ale pojawiają się nowe, strasznie egzotyczne miejscowości, w których mnie oglądacie. A mnie to strasznie ciekawi, bo sam bym chętnie w niektórych z tych miejsc był, ale nie mogę. Ale dzięki temu, że do was mówię, to tak jakbym tam był. Bardzo za to dziękuję, dziękuję za lajki i dziękuję za subskrybowanie mojego kanału.